Witam wszystkich. Mamy początek października, jesteśmy w naszej kopalni. Wziąłem kamerę trzysta sześćdziesiąt, żeby pokazać, co zrobiliśmy, czy ewentualnie co aktualnie wykonujemy. Więc tak, jest to tak zwana komora pod napisem, czyli największa komora w całej naszej, naszej kopalni znana do tej pory. Aktualnie co robimy? No, po etapie kotwienia zakładamy siatki. Tych siatek jest całkiem sporo. One oczywiście nie są całkowicie dokręcone jeszcze. Chcemy Wam pokazać, jak to wygląda w trakcie. Podejdę do kolegów. No jak tam, Grzegorz? Na stanowisku pracy?
Jak wyświcie.
dwieście procent normy.
Andrzej, ile procent normy?
dwieście. Zależy do kogo wywiad.
No, wywiad jest dla naszych przyjaciół. To ile?
No to trzysta.
trzysta procent. No, słuchajcie, tak to wygląda. Można, można sferycznie sobie w trzysta sześćdziesiąt poglądać, jak te kotwy trzymają.
Może tak to być, czy nie? Bo to z góry inaczej widać.
Nie no, świetnie, świetnie.
To.
Siatka, którą teraz widzicie, ona oczywiście jest docinana teraz, żeby ją wywinąć. To samo ten fragment tutaj przede mną.
No czy to tak być?
Ale pójdziemy sobie trochę do góry.
Ale to trzeba przemyśleć.
No nie, bo jak tak, to będziesz to minę, minę, no bo niestety. No tu byście może nie wyciągnął.
Hmm.
Ale to założymy ten kawałek.
No to inny pas pójdzie potem.
No, jesteśmy teraz na samej górze.
Ale puścimy to i jakbyśmy to zbili, to chycimy to.
Jesteśmy na samej górze.
Nie wiem, czy by...
I tutaj również
Jak my to zbijemy,
Nie no?
widzimy elementy
to z tą kotwą to zaciągniemy.
Patrz.
mocujące.
To zbijemy, to się kotwa pójdzie.
Zobaczcie sobie, jak ładnie kotwy są przykręcone.
Jak to, to można by ściąć tu i w razie czego to założymy, bo to też tak, kopcą i kości, co?
I siatka. Siatka oczywiście w niektórych miejscach odstaje jeszcze w miejscu łączenia, ale to będzie kwestia kosmetyki, którą zajmiemy się po prostu później. Możecie sobie poglądać z każdej strony.
To też nie.
No ja nie wiem, no tu masz
No jest tym trochę roboty. Kotew jest tu ponad sto.
No bo teraz tak, jak,
cięcie.
Siatka oczywiście będzie tu podociągana, ale to zrobimy sobie następnym razem.
jak tam to dociągnąć? To nie dociągniemy. To trzeba zbić.
Na dole widzimy kolegów, którzy tam pracują.
To trzeba pod...
Rusztowanie musi zostać. Tego nie...
Znaczy to, to musi, no żeby to wcisnąć, nie?
No
Ten ząb trzeba ściągnąć. To tu jest to żeby to raczej gdzieś spadnie samo. No tu by to trzeba było dociągnąć na tej kotwie, tym.
No tej kotwy jeszcze nie ma.
Nie, nie tnę, ale nie tnę dalej.
To <clears throat> i tak do klejenia przecież pójdzie.
Dobrze, ale nie tnę dalej, tak to zostawimy.
No tak, no nie wiem, czy tam dociągniemy.
Co? Tam to musimy dociągnąć.
Będzie ciężko.
No najwyżej.
No to to by trzeba od, odczepić, bo nie dojdzie.
Co? Nie. Dojdzie, no najwyżej tu to rozerwiemy tak. Jakoś też.
Ja bym tak zrobił, tam dociągnąć, a potem tego łomem zahaczyć.
No tylko, że jakby tam to dociągniemy, bo on i tak tu... No dobra, no to co?
No to ja się nie wyjmę, ja to wykręcę.
Wiesz co, mi się wydaje, że tak, że trzeba to zrobić, to, to.
i to by było na tyle. Dzięki.